Temat lekcji: sieć rzeczna w Polsce. Na co będę zwracać dziś uwagę? Powinniście znać zlewiska Polski, dorzecza, jaki ustrój mają nasze rzeki oraz wiedzieć coś o zasobach wodnych i ym, niedoborach wody w Polsce, o czym za chwilę. Punkt pierwszy, zlewiska. Będzie na dzisiejszej lekcji troszeczkę przypomnienie z, dla uczniów klas trzecich z klasy pierwszej, bo żeby uczyć się o sieci rzecznej Polski, musicie rozumieć kilka terminów, które pojawiło się już wcześniej. Najpierw mamy sobie napisać, w jakim zlewisku leży nasz kraj. Samo pojęcie zlewisko, bardzo to wyraźnie Wam podkreślam, musicie je znać, oznacza, że jest to obszar, z którego dane wody wpływają do zbiornika wodnego morskiego. Obszar, czyli często mówicie do mnie, że zlewiskiem jest Wisła, ujście Wisły. To w ogóle nie ma z tym nic wspólnego, bo to jest rzeka. Często chcecie zaznaczać tylko obszar przymorski, a tu chodzi o cały obszar. No więc gdyby popatrzeć na całą Polskę i powiedzieć, do którego zbiornika morskiego z większości terenów spływa nasza woda, to bezpośrednio, bez, bez problemu byście powiedzieli, że do Morza Bałtyckiego. Więc w większości, popatrzcie, jesteśmy zlewiskiem Morza Bałtyckiego. Ale są dwa malusieńkie wyjątki i pokażę Wam na mapie, zaraz wszystko sobie zapiszemy. Popatrzcie na rzekę Dniestr, za chwilę coś Wam o niej powiem. Ona ma swoje dopływy, które początki biorą w południowo-wschodniej naszego kraju części i popatrzcie na rzekę Łabę i ona tak samo w południowo-zachodniej części kraju ma dopływy rzek, które zaczynają swój bieg u nas. Te dwie rzeki, jeszcze Dunaj, to trzy razem, te trzy rzeki będą uchodziły nie do Morza Bałtyckiego, tylko do Morza Czarnego, popatrz, wskazuję na mapę, i Morza Północnego. Są to dwa najbliższe nam e, morza i faktycznie one będą też w pewnym sposób, w pewnym procencie <laughs> bardzo nikłym naszym zlewiskiem. Dobra, teraz jeszcze raz zapisujemy, czyli zlewisko to obszar, obszar, podkreśl to słowo, z którego wszystkie wody powierzchniowe podziemne spływają do jednego morza, oceanu lub innego zbiornika. W większości każda rzeka, która płynie po naszym obszarze, to wody z tego obszaru pójdą do Morza Bałtyckiego i te dwa wyjątki. Zobacz, jakie to są dziesiętne procenta. Z Morza Czarnego zero przecinek szesnaście procent i tu pokazywałam Wam rzekę Dunaj i Dniestr, to do niej dopłyną Rzeki, które zaczynają się w Polsce, a te niewielkie rzeki to jest Orawa i Strwiąż. Zapisz sobie te nazwy. To te dwie rzeki wypływają i nie płyną jak wszystkie rzeki na północ, tylko płyną na południe. I do Morza Północnego przez Łabę i znowu dwie rzeki Izera i Orlica. Przepisz dokładnie to wszystko. Ja wracam jeszcze na chwilę do mapy. Czyli jeszcze raz, z północnego wschodu maleńkie obszary do Morza Czarnego, z północnego zachodu maleńkie obszary do Morza Północnego. Dobra, te trzy zlewiska, nazwy rzek musicie znać, proszę przepisać. Punkt drugi, dział wodny. I to pojęcie jest mi potrzebne do tego, żeby za chwilę mówić Wam o dorzeczach. Dział wodny to obszar wododzielny, granica oddzielająca sąsiadujące ze sobą dorzecza. No, być może w podręczniku nie macie tu napisane nic o dziale wodnym. Ja przypominam to pojęcie, bo nieraz widziałam na maturze takie zadanie, w którym jest napisane, coś się szuka na mapie topograficznej i to, że ten punkt znajduje się na dziale wodnym i musisz rozumieć to pojęcie. Ma oddzielać ze sobą dwa dorzecza. Za chwilę Wam więcej powiem o dorzeczu Wisły i Odry. I gdybym chciała teraz narysować granicę między dorzeczem Wisły i Odry, to spójrz, ta granica biegnie między obszarami, z których wody dopływają do Wisły lub Odry. To jest dział wodny, więc jeśli będziesz miał mapę topograficzną, patrzysz sobie na dwie rzeki, rysujesz sobie linię, która oddziela wody spływające do jednej i drugiej i to jest dział wodny. Dział wodny rozgranicza dorzecza, dorzecze, termin do przypomnienia, nie możemy go mylić, tak samo jak w przypadku zlewiska. Dorzecze to znowu jest obszar, obszar, podkreślam Wam to słowo, po którym spływa woda wraz z dopływami do jednej rzeki. I znowu dorzeczem rzeki nie jest jej źródło, ujście, czasem jakoś tak dziwnie przy rzece uczniowie mi rysują cały obszar, po którym płynie woda wraz z dopływami. No więc Polska leży głównie w dorzeczu Wisły, naszej największej rzeki, pięćdziesiąt, prawie sześć procent, dorzecze Odry prawie trzydzieści cztery procent, to są dwa nasze największe dorzecza. Trzecie dorzecze rzek Pobrzeża Bałtyckiego i czwarte dorzecze Niemna.
Wracam do mapy i jeszcze raz. Dorzecze Wisły, popatrz, narysowane są działy wodne i mam kolorem zielonym dorzecze Wisły. Z tego obszaru każda rzeka, która wypłynie, dopłynie do rzeki, która w końcu wpłynie do Wisły. Pomarańczowe, każda rzeka z tego obszaru wpłynie do rzeki, przypadko, przykładowo do Warty, która dopłynie do Odry. Kolor fioletowy, te rzeki będą bezpośrednio dopływać do Morza Bałtyckiego. I północno-wschodnia część Polski, te rzeki odpływają na północny wschód i jest to dorzecze Niemna. Zwróćcie uwagę, na tej mapie mamy jeszcze zaznaczone te nasze dwa zlewiska, te skraweczki, o których się nauczyliśmy. Popatrz, jakie to są małe tereny rzek, które wystartują do Łaby i będą zlewiskiem Morza Północnego. Pokazuję Wam niebieskie fragmenty. I różowo-pomarańczowe rzek, które z Polski północno-wschodniej wystartują do Dunaju lub Dniestru i dopłyną do Morza Czarnego. To jest przypomnienie wcześniejszego terminu. No to jeszcze raz, jeśli nie zapisaliście, zapisujemy udział dorzeczy w Polsce. I teraz bardzo ważna cecha tych naszych dorzeczy, coś, co niezwykle często yy, możecie być o to pytani. Mianowicie cechą charakterystyczną dorzeczy jest ich asymetria, bardzo ważne jest to słowo. I teraz popatrz, lubię to pokazywać na przykładzie rzeki Noteć. Rzeka Noteć, patrząc na jej źródło, dużo bliżej ma do Wisły niż do Odry. I jednak płynie do Odry, do Warty, później do Odry, a nie do Wisły. Wiele rzek, jak teraz Wam będę rysować od źródła do ujścia, od źródła do ujścia, od źródła do ujścia i jak zaznaczę kierunki tych rzek od źródła do ujścia, to popatrzcie, że wszystkie płyną w podobnym kierunku. Jest to kierunek północno-zachodni. I teraz przyczyną tego jest to, że nasz teren naszego kraju, uczyliśmy się o tym w pierwszym temacie, jest nachylony na północny zachód. Tu jest teren najniższy, więc wszystkie rzeki się do tego dostosowują. I z tego powodu rzeki płyną głównie na północny zachód, więc dorzecza prawe są większe od lewych. Dorzecza prawe są większe od lewych właśnie przez ten e, kierunek spływu wód. Biorę jakiś inny kolor, żeby jeszcze Wam to raz pokazać. Spójrz na dorzecze Wisły i dorzecze Wisły prawe jest tak duże, zamalowałam kolorem zielonym.
A dorzecze lewe, zmienię kolor na jaśniejszo zielony, jest znacząco mniejsze. Wszystko to wynika z nachylenia terenu. Czyli tak, masz wiedzieć, że jest asymetria, masz wiedzieć, że prawe dorzecza są większe od lewych i przyczyną jest nachylenie terenu na północny zachód. Tych wartości procentowych nie trzeba dokładnie znać. Macie wiedzieć o tej przewadze dorzeczy prawych na dorzecza lewe. Punkt czwarty. Ustrój rzek. No i przypomnienie tego typu wykresów, których uczyłam Was szczegółowo w klasie pierwszej. Ustrój rzek. Mam wykres, na którym mam miesiące oraz ilość wody, która przepływa w rzece. I w ciągu roku rzeka ma różny poziom. I chodzi o to, że w ustroju rzecznym, po takim rysunku jak ten, można stwierdzić, w jaki sposób rzeka dostaje wodę, która ją zasila. Popatrzcie, to jest przykład ustroju rzecznego Wisły. Więc widzę, że w naszej Wiśle najwięcej wody jest w marcu i kwietniu, a następnie druga taka góreczka w czerwcu i w lipcu. To są takie dwa wezbrania. Jaki może być powód tego, że w Wiśle jest więcej wody w marcu i w kwietniu? Będą za to odpowiedzialne roztopy, topniejące się w Polsce śniegi. Za to w czerwcu i w lipcu, to wiemy z lekcji o klimacie Polski, mam w Polsce najwyższe opady, więc tu ta góreczka to będzie wezbranie opadowe. No i teraz tak, ustrój rzeczny piszemy sobie, napisz tą drugą nazwę, inaczej mówię o nim reżim rzeczny. Sposób zasilania rzeki w wodę, sposób, w jaki kształtuje się przepływ rzeki, czyli skąd bierze rzeka wodę. Nasze rzeki, co pokazałam Wam na tym wykresie, mają ustrój śnieżno-deszczowy. Oznacza to, że są zasilane przez deszcz lub śniegi. Dobrze, żebyście wiedzieli z tego wykresu, w którym miesiącu i potrafili to yy, wytłumaczyć. Najwyższe zatem stany wód występują na wiosnę i w lecie, co sobie wyjaśniliśmy. Tak? Te niskie stany wód występują, popatrzcie, wrzesień i październik. Wtedy jest wody najmniej, ponieważ jak wiecie, wtedy mało w Polsce pada. I z tego powodu chcę Wam powiedzieć, że w naszym kraju jest sporządzany bilans wodny dla roku hydrologicznego. I ten rok hydrologiczny, to jest taki wyjątek, on się zaczyna pierwszego listopada. Popatrz, w tym miejscu zaczyna się rok hydrologiczny, czyli w tym najniższym prostym odcinku. Tak po prostu jest dużo łatwiej ze względu na ten najniższy stan wody rozpocząć rok hydrologiczny. Króciutko chcę powiedzieć jeszcze o źródłach. Punkt piąty zapiszcie i tylko chcę, żebyście wypisali sobie te obszary źródlowis-, źródlowis-, <laughs> źródliskowe w Polsce, czyli skąd, w których rejonach Polski możemy mieć źródła wypływających naszych rzek. No to najwięcej rzek będzie wypływać z naszych gór, z Karpat i Sudetów. Tam też wypływa nasza najdłuższa rzeka ze stoków Baraniej Góry w Wiśle. Rozpoczyna swój bieg nasza największa, najdłuższa rzeka. Następnie mamy rzeki, które rozpoczynają swój bieg na wyżynach, jak Warta, Pilica czy Wieprz, oraz rzeki, które zaczynają się na pojezierzach. Więc to są takie trzy obszary, gdzie nasze rzeki mają swoje źródła. Nie trzeba tego zapamiętywać, za chwilę będę Was serdecznie namawiać do nauczenia się kilku największych rzek w Polsce, więc jak zapamiętacie, gdzie jest taka rzeka, to wtedy łatwo wiedzieć, gdzie jest jej źródło. Na naszych rzekach występują niestety powodzie. Jesteśmy na terenach zagrożonych tym katastrofalnym zjawiskiem. Mniej więcej raz na sto lat zdarza się tak zwana powódź stulecia. Ostatnia miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Powodzie w Polsce mogą być wywołane przez cztery główne powody. Najczęstsze i najbardziej dotkliwe dla nas są powodzie opadowe, których przyczyną są silne opady. To jest dosyć logiczne. Bardzo bym chciała, żebyście tu potrafili wyjaśniać i rozumieli ten wykres. Popatrz, powodzie opadowe w Polsce będą się zdarzać najczęściej między czerwcem a wrześniem. Pamiętacie, tłumaczymy to wysokimi opadami. Dobrze, żebyście potrafili rozpoznać, w których miesiącach może się zdarzyć która powódź. Drugą mogę mieć powódź roztopową z gwałtownego topnienia śniegu. No i śniegi zaczynają mi się topić z końcem lutego, a później z początkiem kwietnia.
Do początku kwietnia. Mogę mieć też powódź zimową lub zatorową, lodową. Różnie się te powodzie nazywa. Zatorowa lodowa, zatorowo-śryżowa. Wszystkie te zatorowe powodzie zimowe będą wiązały się z tym, że mam nasilenie zjawisk lodowych, czyli jest to skutek spiętrzenia wody w wyniku powstania zatoru wywołanego przez śryż, krę. Czyli wyobraź sobie tak, na rzece zamarza, powstają kry, a w rzeka ma cały czas przepływ wody w dolnej części koryta. I teraz, ponieważ u góry jest lód, no to nie ma swobodnego przepływu i woda zaczyna się rozlewać na boki. To będzie taka powódź zatorowa. Ona ma miejsce między lutym a marcem. No różnie, jeszcze w styczniu też bym powiedziała, bo kilka jest yy, różnych tutaj typów. Na przykład powodzie zatorowo-śryżowe to zaczynają się już na koniec grudnia. To może bym, żebyście zapamiętali, tak to narysowała, że od takiej ostrej zimy one się tu zaczynają. No i mam jeszcze powodzie sztormowe. I teraz przepiszcie proszę dokładnie ten nawias. Powódź sztormową nazwę też cofką. Cofka, czyli wyobraź sobie tak, mam sztorm na Bałtyku i chcę wpłynąć Wisła, ale nie może, bo tam jest sztorm i woda uderza w głąb lądu. I Wisła chce wpłynąć, ale nie daje rady. I wtedy wody zaczynają się rozlewać z koryta w tym ujściu, odcinku ujściowym. I to będzie powódź sztormowa, która występuje między grudniem a lutym. No to mamy cztery powodzie. Punkt siódmy. Oj, szkoda, że nie jesteście u mnie na lekcji, bo w tym punkcie rozdaję zawsze mapę konturową. Ona się za chwilę pojawi, proszę bardzo. Jest piękna, bardzo czytelna. Wstawię ją Wam w linku dla tych uczniów, którzy no, chcą być dobrze przygotowani. I teraz jest czas na Waszą pracę. Proszę, żebyście na tej bardzo ładnej, czytelnej mapie konturowej zaznaczyli sobie te dwadzieścia najdłuższych rzek w Polsce. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć na sto procent, że to się przydaje na maturze. Różnie i nie powiedziałabym, że często, ale jeżeli lubicie geografię, to bez problemu te dwadzieścia najdłuższych rzek sobie rozpoznacie. Zróbcie solidnie mapę, trzymajcie ją, bo na następnej lekcji będę mówiła o jeziorach w Polsce i dorysujemy sobie tam jeszcze, zaznaczymy największe jeziora. Nie trzeba znać długości rzek, powierzchni dorzecza, wypiszcie sobie tylko numery i zaznaczcie nazwy. Moi uczniowie oczywiście będziecie mieć z tego kartkóweczkę.
Punkt ósmy, bilans wodny. Troszkę musimy sobie przypomnieć, co to był ten bilans wodny. To było zestawienie przychodu i rozchodu wody. I uczyłam Was, że na świecie różnie jest z tym bilansem wodnym. No bo jeżeli na pustyniach jest duże parowanie, a mały opad, to pustynie będą miały bilans wodny ujemny. Jeśli na równiku jest gigantyczny opad, to będzie ten bilans wodny dodatni, albo na przykład w rejonach monsunów. Ale w Polsce, tak sobie to zapisz, że przychód wody jest równy rozchodowi wody, czyli u nas ten bilans wodny mm, wyrównuje się. No i mamy przykładowo na rysunkach pokazane, że nasz przychód wody to jest opady i dopływy wód z zagranicy i to jest taka sama wartość wód jak te, które odpłyną do morza i wyparują, więc mogę powiedzieć, że nasz bilans wodny jest zerowy, czyli zapiszcie sobie, że w Polsce przychód wody równy jest rozchodowi wody i wydaje mi się, że nic więcej w tym zakresie nie musicie wiedzieć. No i dochodzę do punktu mówiącego o zasobach wodnych Polski i popatrz, zapisałam Wam gotowy wniosek, że Polska pod względem zasobów wodnych jest krajem ubogim i znajduje się na dwudziestym szóstym miejscu w Europie. I w tym miejscu, jeśli wcześniej o tym nie słyszałeś, jest to dosyć zawsze spore zdziwienie, że jak to jest możliwe, że my jesteśmy zagrożeni deficytem wody, jak przed chwilą te dziesiątki rzek pokazywałam na mapie. I spójrz, że zwłaszcza Polska Środkowa ma te niedobory wody. I teraz czemu tak się dzieje? Tu może jeszcze dodam, że w dużej mierze tu chodzi o te wody, które są wodami podziemnymi. One są nam bardzo potrzebne do rolnictwa, do gospodarki i mimo płynących rzek z tego powodu właśnie wód nie mamy. I teraz napisałam, dlaczego tak jest i napisz sobie poproszę przyczyny, przyczyny yy, niedoborów wody w Polsce. No i od czego by tu zacząć? No może zacznę od tego, że o tym już mówiliśmy, że w Polsce niewielki mamy opad, więc niewielkie opady, tak można zapisać. Przypomnę Wam, że średnia nasza sześćset milimetrów, w Azji jedenaście tysięcy, tam gdzie jest monsun. No to nie mamy co się porównywać, faktycznie u nas nie pada za dużo. A dlaczego tak się dzieje? No, mm, pamiętajcie o tym, że u nas zderzają się te dwie masy powietrza, kontynentalna i oceaniczna, więc z jednej strony właśnie to ścieranie się kontynentalnych suchych mas powietrza ze wschodu, no, powoduje, że jakby te masy powietrza oceanicznego u nas są zatrzymywane.
Chciałabym, żebyście jeszcze napisali, że mamy u nas często <laughs> bezśnieżne zimy, często w ostatnich latach i opowiadałam Wam już o tym, że na własnych dzieciach to obserwuję, że bywają takie lata, że moje dzieci czekają, a ja nawet nie wystawię sanek z piwnicy, bo po prostu te sanki nie są potrzebne, bo nie spadł śnieg albo spadł, nie wiem, trzy razy taki, który się natychmiast rozpuścił. Więc bezśnieżne zimy to brak dostawy wody z roztopów i jest to kolejny powód. Na ten deficyt wody wpływają też czynniki antropogeniczne, więc oczywiście dodam tu, że nadmiernie eksploatujemy wodę i mamy zbyt mało zbiorników retencyjnych. Na dodatek osuszamy tereny podmokłe. Zobaczcie, jak coś jest budowane, a coraz więcej ten obszar zurbanizowany zajmuje miejsca, to żeby coś zbudować, trzeba teren osuszyć. Tak to samo ma miejsce w przypadku kopalni odkrywkowych, więc my najpierw osuszamy, wydobywamy tą wodę, a potem się dziwimy, że jej nie mamy, czyli człowiek też się do tego przyczynia. Budując drogi i kładąc asfalt, też się do tego przyczynia. No to od razu przy tym pytaniu, zagadnieniu przychodzi mi do głowy pytanie maturalne, no to co można zrobić, żeby troszkę poprawić tą sytuację? Oczywiście budowa zbiorników retencyjnych, ona jest tu bardzo ważna, powinniśmy mieć ich więcej. Możemy oszczędzać wodę, yy, próbować wodę kilkakrotnie na przykład używać w przemyśle, w gospodarce, yy, aż do takiego oszczędzania w naszych gospodarstwach domowych. I tutaj myślę, że odpowiedzi, które często słyszeliście, to zmień wannę na prysznic, to jest oszczędzanie wody, lub drugi przykład oszczędzania wody, zainstaluj zmywarkę. <clears throat> Zmywarki dzisiaj w sposób oszczędny pobierają ilość tej wody i jest to na pewno lepsze niż puścić wodę w kranie i po kolei opłukiwać każdy talerz. No to te dwa proste rozwiązania, pamiętajcie, to może się przydać Wam, żeby mówić o rozwiązaniach, jak zatem sobie radzić z tą ilością wody. No to na dzisiejszej lekcji pamiętajcie, yy, nauczyliśmy się, jakich leży Polska zlewiskach, jakie ma dorzecza, jaki ustrój mają rzeki Polski, przyczyny niedoboru wody w Polsce i pamiętaj o tych rozwiązaniach, co możemy poprawić. Dziękuję za uwagę.